Siemka Temka, witam Was na kolejnym odcinku z Albiona. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić stronkę bardzo ciekawą i bardzo przejrzystą oraz intuicyjną, mianowicie przedstawiającą nasze statystyki i nasze dokonania w Albionie. Od strony właśnie P V P. Stronka się nazywa Murder Ledger i no cóż, wystarczy po prawej do góry wpisać swój nick, czyli akurat tutaj jest BeerLex. I już nam automatycznie stronka podpowiada, możemy sobie wybrać i akurat ja już tutaj miałem włączone. Możemy sobie zerknąć, jak wyglądają nasze ostatnie zabójstwa, ostatnie śmierci. Możemy sobie, no cóż, możemy sobie dzięki temu przejść, dzięki temu odnośnikowi przejść bezpośrednio do takiej oficjalnej notki na temat tego, kto kogo dziabnął i mamy tutaj pokazane, kto co miał założone, prawda, i co miał w inwentory, ile osób uczestniczyło w takim zabójstwie, bo na przykład tutaj, na przykład tutaj, że ktoś tam mi pomagał, prawda, gościu miał takie rzeczy w plecaku i tak dalej, i tak dalej. Możemy sobie przejść właśnie na stronę Albiona, albo możemy tutaj też sobie to przejrzeć tak już ogólnie. No i tutaj mamy też takie, można powiedzieć, dopiski, że walka była na przykład jeden na jeden, że, że I P było fair, czyli walka była fair pod względem właśnie tych punktów, yy, punktów ekwipunku, yy, że na przykład, że na przykład, co tutaj było, że nie było fair, że walka była pięć na pięć, mniej więcej rozmiar walki, to nie jest dokładnie, że było pięć na pięć, ale mniej więcej, że mniej więcej tutaj było dwóch na dwóch, yy, no przy każdym killu oczywiście też jest fame, i kiedy to się działo, jeśli to były walki, które działy się w Corruptach bądź w Hellgate'ach, no to tutaj mamy taki ranking, no i mamy napisane, na którym miejscu jesteśmy spośród wszystkich graczy. Przez jakiś czas tutaj byłem na przykład, nie wiem, dwudziesty któryś czy trzydziesty, bo tam strasznie dużo grałem jednym buildem na tych stalkerach. Potem zacząłem sobie testować buildy, dużo przegrałem, to dużo spadłem. No i teraz jeśli chcecie zobaczyć, jak się zachowuje wasz ten M M R tutaj, no to wystarczy sobie przejrzeć te walki jeden na jeden i zobaczyć, że za pokonanie kogoś tam dostaliśmy sześć punktów tutaj do tego rankingu, a za śmierć tutaj na przykład straciłem piętnaście.
E, tutaj zyskałem dziewięć, tutaj zyskałem, znaczy straciłem dziewięć, tu zyskałem cztery, tu straciłem dwadzieścia siedem i tak dalej, i tak dalej. Także macie tutaj całą rozpiskę przy każdym właśnie takim e, killu czy śmierci, jeśli chodzi o właśnie Corruptedy, ile punktów straciliście bądź zyskaliście w takim wirtualnym rankingu, kto jest najlepszy. E, Dlatego, że ten ranking opiera się na tym, z kim walczyliśmy, czy z gościem, który ma wyższy ranking, czy z mniejszy. Jeśli walczyliśmy z wyższym i go pokonamy, to strasznie dużo punktów zyskamy, ale jeśli walczymy z niższym i przegramy, no to też stracimy dużo. Także tutaj macie też takie statystyki. Fajne jest to, że można sobie na przykład, na przykład otworzyć tutaj, że chcę zobaczyć tylko e, oponentów, którzy mieli e, oponent weapon łuk. O. I teraz wszystkie kille, które ostatnio miałem, czy śmierci, pokazują się na przeciwników, którzy mieli łuczek. Czyli na przykład mam w Corruptedach problem z Warbowem. No powiedzmy, e, to jest zwykły łuk, a ja chcę sobie znaleźć konkretnie Warbow. Tutaj akurat musicie znać nazwy po angielsku. Hm. Warbow. No i zobaczcie. Takie, takie miałem walki na Warbowa, widzę na przykład na Warbowa wcale tak źle mi nie idzie, ale na przykład na takie sandałki jak ma założone, no to nie umiem zagrać, czy, czy jak jest typowo pod trucie, czy coś tam pod pelerynę Thetfordu i dobry bieg ma, no to też mam problemy. No chociażby mogę sobie zobaczyć, że mam z czymś problemy w tych Corruptedach, ustawiam sobie, że ma być to jeden na jeden, że ma być to walka na Warbowa i sobie patrzę, o, na takie buildy przegrałem, takie coś mnie kontruje, może coś inaczej zagram i tak dalej, i tak dalej. Dobra, obejrzeliśmy sobie to, no to na przykład w Corruptedach teraz mm, ostatnie gierki na szepczący łuk na przykład. No to na szepczący łuk tak na zmianę idzie, więc no dobra. Ale na przykład na... Mogę sobie też wpisać, oczywiście tutaj nie mogę tak, nie muszę sobie tak scrollować. E, no, ostatnie walki na pałasza wyglądały, no, nie fajnie. <laughs> No, także tutaj na przykład mógłbym coś zmienić. A wcześniej, wcześniej wygrywałem. No więc tutaj jest na przykład z mojej strony pole do zmiany. Co zacząłem robić nie tak, że zacząłem przegrywać na pałasza. I tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie też tutaj kliknąć dwa na dwa, jak wyglądają wasze walki. E, tu już to typowo Hellgate'y i zobaczyć, co tam graliście. Ja na przykład strasznie słabo mi ostatnio szły te Hellgate'y, więc troszkę odpuściłem. Wcześniej tam gdzieś tam dawno temu szło znacznie lepiej. O, właśnie. Szło tutaj znacznie lepiej. E, także można sobie poprzeglądać, e, na przykład wypadł wasz build z mety i tak dalej, i tak dalej. Broni, możecie sobie wejść tutaj i zobaczyć, na jakiej broni macie jaki win rate. Możecie sobie zobaczyć, na przykład na Beer Puffsach, o, tutaj sto procent win rate, na Divine, tak, to jest Divine, Divine, sto procent, na Pałaszu miałem sto procent, ale no właśnie, tu też chodzi o Fame Ratio.
No zobaczcie, ile na danym sprzęcie udało mi się w stosunku do tego, ile zabiłem, ile umarłem, prawda? No i na kuszy na przykład, no zabiłem za milion siedemset tysięcy, a zginąłem tylko za osiem tysięcy, więc tutaj mam fame ratio aż dwieście, prawda? I win ratio dziewięćdziesiąt pięć procent. No także tutaj macie wszystko, możecie sobie poustalać jak chcecie, ile, na jakiej broni najwięcej zabiliście, na, na jakiej najbardziej umieracie, czy właśnie jaki win rate macie na jakiej, czy tutaj raczej takim naj, najwymierniejszym wskaźnikiem jest właśnie ten fame ratio, albo to z czym najczęściej gracie. Czyli tutaj najczęściej łuczkiem grałem ostatnio, a potem beerpuffsami, czy tym drugim łuczkiem, prawda? Nie, tak samo możecie sobie zobaczyć buildy. Wasze całe buildy, jakie mają tutaj, no, statystyki. Tak samo jak poprzednio, nie już nie sama broń, tylko cały build, jaki ma win rate i tak dalej, i tak dalej. Ile macie killi, ile asyst na tym. Matchupy jeden na jeden tutaj trzeba rozegrać dość sporo, żeby pokazywało nam na jakiejś konkretnej broni. I na przykład na tym łuczku mam, widzicie, dość wysokie procenty rozegranych. I tutaj na przykład było na, na łuczek, gdzieś powinno być, o, dziesięć razy grałem na łuczek, z czego sześć razy wygrałem. Tutaj na Claymora grałem dziewięć razy, z czego sześć razy wygrałem. Na Szepczący grałem sześć, sześć razy wygrałem i tak dalej, i tak dalej. Też jest taki fajny, fajny, można się tutaj troszkę <laughs> pofleksować. E, tutaj od początku chyba waszej gry, jakoś tak, czy przez jakiś czas, jak po prostu, to chyba jest ogólny wskaźnik konta, czy rosło wam, czy spadało, jak po prostu, jak bardzo dobrze jesteście w tą grę, tak na to wygląda. Także fajne wskaźniki tutaj, można sobie dużo pooglądać, można sobie poanalizować, dlaczego z kimś wygrywałem albo przegrywałem. No tutaj nie ma konkretnie ustawionych skilli, jakie są, ale sami wiemy mniej więcej na co przegrywaliśmy, bo tutaj ym, ta stronka według mnie najbardziej się przydaje do corruptedów, do takiej analizy, no i też zobaczenia, jak w rankingu tam stoimy mniej więcej. Także tutaj, no cóż, zapraszam Was, żebyście sobie pooglądali i mi się wydaje, że stronka jest naprawdę ciekawa, można sobie poklikać, można sobie popatrzeć i też na pewno działa dużo sprawniej niż ten zwykły Albion Online, gdzie żeby dostać się do tego konkretnego killa czasami trzeba się nieźle napocić, więc tutaj taki odnośnik do tych killi też to jest super sprawa. No i też możecie sobie tutaj na przykład oznaczyć, że tylko, tylko kille sobie popatrzcie, możecie sobie popatrzeć tylko deady. Także wszystko, wszystko tutaj jest do poustawiania.
No i co? A, tak samo możemy tutaj sobie swoją broń ustawić. No dobra. No cóż. To jeszcze można build stats. A to chyba... Aha, no tak. Można sobie jeszcze wejść tutaj do góry i zobaczyć, jakie buildy były grane w ostatnich siedmiu dniach. Zobaczcie, najpopularn-, od najpopularniejszych. Jakie najpopularniejsze buildy są na Stalkerze w tym momencie? No to okazuje się, że śmiercionośki są najpopularniejsze, ale mają fame, fame ratio tylko zero przecinek dziewięć, więc wcale nie jest to super broń. Ale okazuje się, że Keres ma na przykład jeden przecinek sześć, czy Łuczek. Zobaczcie, Łuczek tutaj ma dwa. Więc możemy sobie ustawić fame ratio i zobaczyć, co ma największe. No z tego wygląda, ale tutaj przy jakiejś rozsądnej liczbie użyć, prawda? Bo sto użyć, no to nie jest dużo na cały tydzień, kiedy tam były te użycia na poziomie ponad dwóch tysięcy. Także, o, tutaj na przykład widzicie sześćset użyć i aż dwa wskaźnik, także tutaj spoko. Też możecie sobie zobaczyć po, po na przykład win rate. O, <laughs> tam było dwadzieścia procent. dziewięćdziesiąt procent win rate, no to już całkiem sporo. Także takie buildy, jak tutaj widzicie, ciekawe jak ten mój łuczek stoi z win rate ogólnym, bo na pewno jest bardzo popularny, ale z win rate widzicie, wcale go tutaj w topce nie ma. Tak żebym musiał zobaczyć na te najpopularniejsze itemy. O, możemy sobie w sumie wpisać po prostu bow. O, i jest, że taki build na łuczku ma największy win ratio, na Stalkerach sześćdziesiąt sześć przecinek siedem procent, ale nie jest jakiś super popularny. Zobaczcie, ten jest dużo popularniejszy i w tym momencie wystarczy do tego buildu, który akurat używam, peleryny Martloku dodać. No i mamy tutaj sześćdziesiąt trzy przecinek siedem, ewentualnie to samo tylko z peleryną Tetfordu też sześćdziesiąt trzy przecinek siedem. Więc można sobie też zobaczyć to samo na Stalkerach, znaczy Slayerach, jak to wygląda. Możecie sobie konkretnie jakąś broń wybrać, a możecie też sobie zobaczyć najlepsze jeden w jeden high rank last siedem days, czyli wysoka ranga. No i zobaczyć sobie gościu na przykład pięćdziesiąt pięć razy został użyty ten build i pięćdziesiąt pięć razy wygrał sto procent win rate ten build miał. Także wszystko tutaj można sobie analizować, najbardziej właśnie te corruptedy. No i co? Mam nadzieję, że stronka Wam się spodobała i sobie zajrzycie. Zostawiam Wam link oczywiście w opisie. Wpiszcie swój nick i sobie popatrzcie, albo poszukajcie sobie też buildów, jakie są popularne, jakie działają, jakie mają duże win rate i może to spowodować, że w jakimś tam stopniu faktycznie wpłynie to pozytywnie na wasze corruptedy albo Hellgate'y, jak chcecie. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się. Do zobaczenia na kolejnym odcinku bądź live'ie.